Dzień dobry. Mam na imię Norbert i pokażę dzisiaj Państwu, jak używać wodnego odkurzacza piorącego Security Clean. W zestawie mamy oczywiście instrukcję, ale ja pokażę to dzisiaj Państwu w kilku prostych krokach. Spójrzmy, z jakich elementów składa się urządzenie. Pierwszy i najważniejszy z nich jest to silnik, czyli serce urządzenia. Drugim elementem jest jeden z czterech filtrów, filtr wodny, czyli ten przezroczysty pojemnik, do którego będą lądować później wszystkie zanieczyszczenia, kurz i brud. Trzecim elementem jest pojemnik na czystą wodę z płynem, której później będziemy wykorzystywać do sprzątania. W sercu urządzenia znajdują się również dwa przyciski. Jeden z nich służy do uruchamiania zasysania, a drugi z nich służy do uruchomienia pompy. W sercu znajduje się również filtr, który jest świetnym filtrem dedykowanym przede wszystkim dla alergików. Jest to filtr HEPA. Są tutaj też dwa zestawy filtrów piankowych. Jeden z nich znajduje się tutaj, kolejny z nich znajduje się w separatorze. Bardzo ważną rzeczą jest również to, żeby na wypustkach separatora umieścić te szare korki. Umieszczamy je na wypustkach, w których znajdują się dziurki. Dwa korki nam są potrzebne, dwa zostawiamy sobie na zapas. System jest bardzo łatwy i prosty w montażu. Spójrzcie Państwo, wystarczy umieścić pojemnik na podstawie, zapiąć dwa czarne klipsy. Następnie wystarczy umieścić silnik na samej górze. Również zapinamy dwa czarne klipsy i gotowe. W komplecie znajduje się również zestaw końcówek. Mamy tutaj wąż ssący, dwie rury ssące, małą końcówkę piorącą, którą możemy uprać mniejsze powierzchnie, dużą końcówkę piorącą, służącą nam do prania na przykład dywanów. Jest też turbossawka. Po umieszczeniu jej na końcówce piorącej mamy końcówkę do mycia powierzchni twardych, takich jak podłogi czy też okna. Znajdziemy tutaj też szczotkę do odkurzania. Powierzchnie miękkie, czyli dywany. Po przyciśnięciu przycisku możemy poodkurzać powierzchnie twarde.
Dodatkowo znajdziemy końcówkę szczelinową. W całym komplecie znajduje się również zestaw płynów startowych. Nasze urządzenie można wykorzystać na dwa sposoby. Do odkurzania na sucho bądź do sprzątania na mokro. Ja teraz, teraz pokażę Państwu, jak przygotować urządzenie do odkurzania na sucho. W tym celu musimy uzupełnić filtr wodny czystą wodą. Jest to bardzo proste. Należy odpiąć te dwa czarne klipsy, zdjąć silnik. Do filtra wodnego wlejemy około dwóch litrów czystej wody. Poziom wody wskazuje nam kreska na rurze w środku. Aby podczas sprzątania towarzyszył nam miły, przyjemny zapach, do tej wody możemy dodać kilka kropelek olejku zapachowego. Następnie na filtrze wodnym musimy z powrotem umieścić silnik, pamiętając, aby zdjąć te szare korki. Zapiąć czarne klipsy. Do filtra wodnego musimy podłączyć teraz rurę ssącą, wężyk piorący. Do końcówki rury ssącej podłączymy dwie rury. Końcówkę do odkurzania. Pozostaje nam tylko uruchomić urządzenie przyciskiem do zasysania i możemy brać się do pracy. A teraz pokażę Państwu, jak przygotować nasze urządzenie do sprzątania na mokro. W tym celu musimy zdjąć silnik urządzenia. W filtrze wodnym znajduje się taka niebieska rura. Ona służy nam tylko i wyłącznie do sprzątania na sucho. Teraz nie będzie nam potrzebna. Musimy też zdjąć filtr wodny i należy uzupełnić pojemnik na czystą wodę z płynem wodą. Maksymalnie dwa litry wody i nie więcej niż dwie nakrętki środka czyszczącego. Musimy teraz złożyć urządzenie, czyli filtr wodny na podstawę. Zapinamy klipsy i silnik na samą górę. Również zapinamy klipsy.
Bardzo ważną rzeczą jest to, żeby podłączyć wężyk, który prowadzi nam czystą wodę z płynem do pompy. Następnie musimy podłączyć rurę ssącą, wężyk piorący i do końcówki ssącej możemy założyć jedną bądź dwie przedłużki. Na sam koniec końcówkę piorącą. W tym przypadku mamy urządzenie przygotowane do prania mebli tapicerowanych czy też dywanów. Żeby się wziąć za pracę, musimy uruchomić jeszcze pompę tym przyciskiem. Następnie przyciskiem w rączce zwolnimy ciśnienie i z końcówki na powierzchnię praną będzie wydobywać nam się woda z płynem. Po wykonanej pracy należy uruchomić zasysanie i cały nadmiar wody z płynem zassać do filtra wodnego. Gdy zmienimy tą końcówkę na dużą końcówkę piorącą z turbossawką, to w ten sam sposób możemy posprzątać twarde powierzchnie. Możemy umyć sobie podłogę, na przykład panele, czy też okna. Podczas zasysania tego nadmiaru wody z podłogi możemy regulować sobie ciśnienie zasysania tym oto przełącznikiem. Pokazałem Państwu, jak łatwo i szybko przygotować urządzenie do pracy. Z tego miejsca mogę życzyć Państwu tylko miłego użytkowania.